To wszystko, co teraz widzisz, to byłem młodszy ja. Przez lata sam niszczyłem swoje życie, nie dlatego, bo byłem głupi, tylko dlatego, bo byłem zagubiony. Budziłem się każdego dnia z tym samym pytaniem w swojej głowie. Dlaczego ciągle stoję w miejscu, skoro doskonale wiem, że stać mnie na więcej? Może ty też to masz, że patrzysz w lustro i widzisz gościa, który wiesz, że mógłby być dalej, który mógłby mieć lepsze ciało, mocniejszy charakter i który mógłby mieć ambitniejsze życie, ale coś cię tak trzyma. Lenistwo, może złe nawyki, a może toksyczne środowisko, a może po prostu strach, że jak zaczniesz, to po prostu nie dasz rady. Ja też tak miałem. Udawałem, że wszystko jest ok, a w środku czułem się jak totalny wrak. Udawałem, że mam kontrolę nad swoim życiem i wszystko ogarniam, ale prawda była taka, że czułem się po prostu nikim. Ciągle myślałem, że jeszcze nie teraz, może jutro, albo że nie jestem jeszcze na to gotowy i tak dalej. I wiesz co? To kłamstwo prawie mnie zniszczyło na zawsze. W tym filmie powiem Ci, jak przestałem sabotować i niszczyć swoje własne życie. Jak z gościa bez żadnej dyscypliny, bez żadnego celu i żadnej energii zamieniłem się w kogoś, kto w końcu kontroluje swoje życie. Kogoś, kto działa i faktycznie idzie do przodu, a nie tylko obiecuje sobie, potem to może zapisze i ostatecznie wytrzyma w tym jakiś może jeden dzień i na tym się skończy. I tak w kółko. Zamieniłem się w kogoś, kto staje się coraz lepszą wersją siebie każdego dnia. Więc jeśli czujesz, że utknąłeś i mógłbyś być kimś o wiele mocniejszym, ale nie wiesz po prostu, jak to zrobić, to ten film jest dla ciebie. Bo jeśli ja potrafiłem przerwać to błędne koło, to ty też potrafisz. Naprawdę, stary. I dzisiaj pokażę ci dokładnie, jak ja to zrobiłem. I zacznę od tego, jak wyglądało moje dno i jak niszczyłem swoje życie. Po pierwsze, miałem uczucie zagubienia. Nie wiedziałem w ogóle, kim jestem, ani po co w ogóle rano wstaję. Do tego dochodziła ciągła prokrastynacja, czyli nigdy dzisiaj, ale za to <laughs> zawsze jutro. Uzależnienie od telefonu, dopaminy i po prostu tej natychmiastowej gratyfikacji, czyli tej szybkiej nagrody, bez żadnego poświęcenia. Miałem brak szacunku do siebie. Pamiętam, że jak patrzyłem w lustro, to widziałem typa, którego po prostu nie lubię. Miałem ciało bez energii, miałem zerową pewność siebie. Miałem poczucie, że inni osiągają swoje cele i zapierdzielają do tej mety sprintem, a ja się czułem, jakbym nawet nie zaczął tego biegu. Czułem taki lęk, że zmarnuję najlepsze lata swojego życia i że po prostu nikt mnie nie zauważy. Najgorsze jest to, że żyłem tak, jakbym miał drugą szansę. Ale tej drugiej szansy nie będzie. I to jest lekcja, którą musisz zrozumieć i musisz ją sobie uświadomić. Musisz wiedzieć, że nie będzie drugiej szansy. Jeśli sobie po prostu tego nie uświadomisz i nie wbijesz sobie w mózg, to przegrasz. Dlatego ja musiałem sobie głęboko uświadomić, że przecież żyjemy na tej planecie tylko i wyłącznie raz. I wtedy pamiętam, że przyszedł po prostu moment przebudzenia. Powiedziałem sobie, że albo coś zmienię, albo będę po prostu nikim we własnej historii. Czułem się mniej więcej tak, jakbym trzymał od środka hamulec w swoim własnym aucie. Zrozumiałem, że nikt mnie nie uratuje i sam muszę to zrobić, sam muszę opuszczać powoli ten hamulec. I zaczynałem to robić. Pamiętam, że pierwszym takim filarem, od którego zacząłem, było akurat budowanie ciała. I zacząłem akurat od tego, bo znajomi też zaczęli chodzić i ja też akurat poszedłem. I zrozumiałem to, że to jest rzecz, nad którą masz pełną kontrolę. Badanie z Uniwersytetu Harvarda powiedziało wprost. Aktywność fizyczna zwiększa dyscyplinę w innych obszarach o nawet 30%. Trenowałem wtedy, pamiętam, jakieś 4 czy 5 razy w tygodniu. Wiadomo, że dla wyglądu, ale nie tylko dla wyglądu, również dla dyscypliny. W tamtym czasie siłownia to była dla mnie taka mała terapia. To było jedyne miejsce, gdzie nikt mnie nie oceniał Tylko ciężary. I tak, dobrze słyszałeś, nikt mnie nie oceniał. Istnieje taki stereotyp, że ludzie, którzy pierwszy raz pójdą na siłownię, są oceniani przez innych od razu z góry i w ogóle skreśleni na pierwszym miejscu. Ale to nie jest wcale prawda. Ludzie wyjdą do ciebie z pomocną dłonią albo nawet po prostu nie zauważą, że przyszedłeś na tą siłownię, bo są tak skupieni na swoim treningu, że mają trochę gdzieś to, czy ktoś nowy przyjdzie, czy nie. Po prostu jak se jest, to niech se będzie. Ale ci ludzie naprawdę skupiają się na sobie i na swoim treningu. To oni nie oceniają ciebie z góry, naprawdę. I pamiętam te swoje pierwsze małe zwycięstwa. Każda następna seria albo jeszcze większy ciężar był jak taki malutki klocek, który budował po prostu moją dyscyplinę. Zmiana samej sylwetki, przez co zmiana postawy. Zauważyłem, że byłem bardziej, ale to o wiele bardziej pewny siebie. Więc naprawdę polecam Ci dbać o swoje ciało i pamiętaj, że możesz zacząć od czegoś naprawdę małego. To nie musi być jakiś katorżniczy trening przez 4 godziny, musisz go napierdzielać i wtedy dopiero będziesz mógł coś gadać. Nie, to może być nawet 20-minutowy trening. To absolutnie tak naprawdę wystarczy, aby zacząć po prostu. I następnie, gdy takimi małymi krokami budowałem po prostu swoje ciało, przez co budowałem swoją pewność siebie, dyscyplinę i tak dalej, podjąłem się filaru drugiego, czyli po prostu swoich nawyków. Powiedziałem sobie koniec z niszczeniem własnego życia. Pewien wniosek z pewnej książki, mianowicie Atomowe Nawyki, pokazuje, że małe nawyki równa się ogromne rezultaty. Nie rzucałem wszystkiego naraz, rzucałem jeden syf po drugim, po kolei. Na początku usunięcie sztucznej dopaminy, TikTok, pornografia i tym podobne. Robiłem różne detoksy dopaminowe i zaczynałem od zera. Jak każdy, zaczynałem od zera, naprawdę. Nie miałem żadnego doświadczenia w tym. I to, co następnie dało mi dużą przewagę, była też technika 2 minut. Mianowicie zaczynasz najmniejszym możliwym krokiem, nawet 2-minutowym. Samo to buduje w tobie nawyk wejścia w działanie i konsekwencji. I zrozumienia, że aha, jednak robienie tego nie jest aż takie straszne. Albo nie robienie tego nie jest aż takie straszne. To właśnie ta technika pozwoliła mi utrzymać w tym wszystkim konsekwencje i dyscyplinę. I nie chodzi mi tutaj o to, że masz dosłownie wszystko robić przez 2 minuty. Po prostu jak masz coś do zrobienia, co zajmuje ci kilka godzin, to sprowadź to przynajmniej do wersji 10-15 minutowej. Zaufaj mi, że konsekwencja zawsze, ale to zawsze będzie wygrywać w tej kwestii. Lepiej robić coś regularnie na 1% przez miesiąc, niż dać sobie jednego dnia 100%, ale potem, gdy motywacja spadnie, no to już nie będziesz tego wcale robić, już nawet za to się nie zabierzesz drugi raz. I kolejną rzeczą, którą wtedy pamiętam, że robiłem, a właściwie to nie robiłem, właśnie nie robiłem multitaskingu. Zabija to po prostu koncentrację i bardzo często się na tym łapałem. Chciałem zrobić więcej rzeczy w tym samym czasie, bo myślałem, że to zwiększy moją produktywność i skuteczność. Ale jest pewna zasada 80-20, która mówi jasno. Gdy robisz 80% rzeczy, to masz z nich 20% rezultatów. A gdy robisz 20% rzeczy, masz z nich 80% rezultatów. Dlatego nie zawsze jak robisz czegoś więcej, to to oznacza, że robisz to lepiej, że robisz to skuteczniej. Często robimy rzeczy, które tak naprawdę nie są dla nas potrzebne i nie są dla nas aż tak ważne, zamiast skupić się na tych, które są naprawdę ważne. Wkładaj w te najważniejsze rzeczy najwięcej swojej energii i najwięcej swojego czasu. Dlatego właśnie multitasking nie jest dobrą opcją, jeśli chcesz budować trwałe i skuteczne nawyki. Podsumowując, ciało i nawyki zmieniło mnie naprawdę na dobre. To super połączenie do tego, aby samemu dokonać przemiany, ale nie wolno pod żadnym pozorem Zapomnieć o trzecim filarze, a jest to psychika, bo to praca nad sobą w tej kwestii, a nie w innych, dała mi największą przewagę. To, co mnie zatrzymywało i utwierdzało mój mózg w tym przekonaniu, że nie nadaję się na lepsze życie, jestem na to po prostu za słaby, było porównywanie się, toksyczne porównywanie się z innymi. I pewnie słyszałeś to milion razy, aby nie porównywać się do innych i tak dalej, ale uwierz, że ja też to słyszałem milion razy, zanim zacząłem się zmieniać. Problem polegał na tym, że miałem tak zaprogramowany mózg pod to, aby porównywał się do innych do takiego stopnia, że porównywałem kogoś najlepsze chwile z moją zwyczajną codziennością. I przez to błędne programowanie swojego mózgu przez kilkanaście lat sprawiło, że porównywałem się do innych podświadomie. Nawet nie zdawałem sobie z tego sprawy, że porównuję się do innych, bo mój mózg już to robił automatycznie. Przez to ciągle chodziłem z negatywnymi myślami, przez co sabotowałem swoje życie, podejmując różne decyzje w swoim życiu pod wpływem emocji wstydu do samego siebie. Także jeśli twoja psychika leży, to nie da się przejść całkowitej przemiany. Nie da się, po prostu się nie da. Bo co z tego, że dbasz o swoje ciało i nie robisz kilku tam złych nawyków, skoro dalej masz różne błędne przekonania w swojej głowie, które po prostu ci nie pozwalają robić większości swoich marzeń. Jak myślisz, czemu jeszcze nie spełniłeś swoich marzeń? Czy to zawsze jest kwestia tego, że miałeś po prostu nieatrakcyjne ciało i robiłeś kilka złych nawyków w swoim życiu? Czy może po prostu twoja psychika i twój mózg nałożyły ci blokady, abyś widział te marzenia jako właśnie marzenia, a nie jako realne cele do osiągnięcia? Zauważ, że pewnie większość ze swoich marzeń, jakie masz, da się spełnić nie chodząc na siłownię albo robiąc jakieś tam złe nawyki. Dlatego tu chodzi o psychikę, o twoje błędne postrzeganie na dane tematy i to cię blokuje. Musisz pracować z tym lękiem przed zmianą. To, że jeszcze nie dokonałeś swojej przemiany, świadczy o tym, że masz po prostu błędne przekonania na swój temat, typu, że ty się po prostu do tego nie nadajesz, że nie wierzysz nawet w to, że jesteś w stanie przestać robić jakiś zły nawyk i nie robić go już do końca życia. Nie jesteś w stanie to po prostu uwierzyć. Musisz nad tym pracować, naprawdę. Tak samo musisz zidentyfikować swoją własną tożsamość. Kim chcesz być, co chcesz wnieść do tego świata, jak w ogóle chcesz być zapamiętany na tej ziemi. To nie jest budowanie najnowszej wersji siebie, tylko to jest budowanie tej wersji, która gdzieś tam w środku ciebie była. Ona gdzieś tam już siedziała. I był taki moment, w którym zrozumiałem, że największym wrogiem tego wszystkiego jestem ja sam. W pewnym momencie życia po prostu zrozumiałem coś takiego brutalnego. Mianowicie nikt mnie do końca nie niszczył, bo to ja niszczyłem samego siebie. To były moje decyzje. Nie miałem odwagi, żeby powiedzieć to na głos, nawet do samego siebie. Nie miałem odwagi przyznać sobie, że jestem zagubiony. Wmawiałem sobie, że mam jeszcze czas, że przecież jestem jeszcze młody i jeszcze jakoś to ogarnę. Ale tak naprawdę zaczynałem się wtedy bać, bo się bałem tej odpowiedzialności. Bałem się, że jak spróbuję, to nagle się okaże, że jestem nikim. I właśnie to poczucie bycia nikim trzymało mnie na dnie najdłużej. Patrząc wtedy w lustro, widziałem po prostu chłopaka, który udawał, że wszystko jest okej, który się śmiał, ale tak naprawdę był totalnie zagubiony. To był widok, którego po prostu nienawidziłem, bo wiedziałem, że mogłem być kimś lepszy i mogę być kimś lepszy, mogę stać się jeszcze lepszym człowiekiem, ale coś mnie powstrzymywało. Czułem, że jestem, tak jak mówiłem wcześniej, czułem się dosłownie nikim. I wtedy pamiętam, że uderzyła mnie taka jedna po prostu myśl. Mianowicie albo zmieniam swoje życie teraz, w tym kuźwa momencie, albo po prostu przegram swoje życie. I ta myśl bolała mnie akurat najbardziej, bo ja doskonale wiedziałem, że to jest prawda. Przestałem po prostu czekać i przestałem liczyć na jakiś cud nagle, co spadnie z nieba. Zacząłem robić to, co było dla mnie niewygodne. Bo prawda jest taka, że twoje życie zaczyna się w momencie, w którym zaczynasz robić coś, na co zbytnio nie masz ochoty i tak samo nie robisz tych złych rzeczy, na które masz ochotę. To wprawia w dyskomfort tylko i wyłącznie dlatego, bo masz zaprogramowany mózg w taki sposób, aby właśnie on tak myślał, abyś właśnie postrzegał tak, że tak musi być. Jest on tak zaprogramowany, abyś po prostu uważał, że jedyne rzeczy, na które masz ochotę, to tylko dopamina, scrollowanie TikToków i wiele więcej innych po prostu złych nawyków. Istnieje nawet naukowe potwierdzenie tego, dlaczego młodzi mężczyźni tak mają. Mianowicie badanie z Uniwersytetu Stanforda pokazało, że mężczyźni od 16 do 22 lat ma rekordowo niski poziom dopaminy bazowej. I jaki jest tego efekt? Mianowicie mniejsza motywacja, większa prokrastynacja i większy w ogóle chaos w twojej głowie. Jeśli nie masz kontroli nad swoją dopaminą, to przegrywasz swoje życie, zanim w ogóle zaczniesz. I to nie jest wymówka, tylko to jest po prostu sygnał alarmowy. Ja przestałem ciągle z tym przegrywać dopiero wtedy, kiedy odciąłem na przykład TikToka, nadmierne scrollowanie, pornografia, toksyczne gry komputerowe, bo te gry mają na celu wprowadzać cię w błąd, że niby osiągasz jakieś sukcesy, jakieś rangi, ale prawda jest taka, że to jest tylko wirtualna rzeczywistość. I dlatego to rzuciłem i między innymi właśnie po tych rzeczach mój mózg po raz pierwszy od lat mógł zacząć normalnie w ogóle oddychać. I powiem Ci teraz techniki z różnych badań i książek, które faktycznie naprawiały te moje życie. Na przykład w książce Siła Nawyku była zasada 1% dziennie. I robiłem naprawdę absurdalne i czasami nawet śmieszne kroki, ale mimo to robiłem to codziennie. I tak jak mówiłem wcześniej, buduję to w tobie nawyk zaczęcia działania. Przełamuję tą barierę stania w miejscu i programuję mózg, aby wiedział, że dana rzecz to jest po prostu codzienność. Kolejną rzeczą był po prostu deep work, czyli po prostu praca głęboka. Potrzebowałem po prostu eliminować hałas. 2 godziny dziennie pełnego skupienia dały mi o wiele, ale to o wiele więcej niż cały rok motywacji. Kiedy potrafisz się skupić naprawdę głęboko, to zauważasz, że wchodzisz w takie flow, że w 2 godziny możesz zrobić coś, co zajmuje Ci normalnie 6. Oprócz tego robiłem sobie detoksy dopaminowe. Po nich pamiętam, że czułem wtedy, że żyłem, że jestem obecny tu i teraz i po prostu myślę klarownie. Po samych 7 dniach czułem się naprawdę kompletnie inaczej. Zacząłem czuć taką chęć działania, chęć po prostu robienia czegoś, tworzenia. Jedną z najważniejszych rzeczy, którą właśnie odrzucałem wtedy przy detoksie dopaminowym, był telefon. Szczególnie przed snem i z samego rana, bo gdy cały wieczór i cały poranek był u mnie akurat bez telefonu, to całą resztę dnia nie chciało mi się nawet korzystać z tego telefonu, naprawdę. Dlatego warto robić te detoksy dopaminowe, bo dały mi naprawdę dużo i pokazały mi, jak życie codzienne potrafi się zmienić podczas jednego detoksu. Tak samo oprócz detoksów stosowałem zasadę future self po prostu z psychologii. Mianowicie każda decyzja podjęta teraz to jest wysłanie wiadomości do samego siebie. I albo budujesz lepszego gościa, takiego, którym chcesz się stać, albo budujesz kompletnego wraka. I gdy już zbudujesz tego totalnego wraka, podejmując same złe decyzje w życiu, to żeby wtedy się obudzić i wtedy się zmienić, to oj stary, to będzie prawie niemożliwe. Także te techniki, które Ci teraz powiedziałem, są naprawdę zajebiste. Ale musisz też wiedzieć, że te techniki to jest tak naprawdę garstka tego, co pomogło mi stworzyć nową wersję siebie. Te techniki nie są łatwe, ale miały duży wpływ na to, w jakim miejscu teraz jestem. I wiesz, jaki był najbardziej bolesny wniosek, do którego doszedłem? Mianowicie przez te wszystkie lata nie miałem problemu z jakimś talentem, nie miałem żadnego problemu z jakimś potencjałem, tylko miałem problem z systemem. Problem ze strategią. I moja przemiana nie zaczęła się wtedy, kiedy chciałem się po prostu zmienić, tylko przemiana zaczęła się dopiero wtedy, kiedy miałem naprawdę dość swojej wersji siebie, którą tak naprawdę nie lubiłem. Tego chłopaka, który udawał, że wszystko jest przecież okej, że kiedyś rzuci te wszystkie złe nawyki, że kiedyś się tam ogarnie, ale póki co to tylko zaczynał i przegrywał, zaczynał i przegrywał i tak w kółko. Miałem dosyć tego chłopaka, który miał ten potencjał, ale go po prostu cały czas marnował. I ten ból oraz bunt, jaki w sobie miałem, stał się moim paliwem. Ten cały wstyd stał się tak naprawdę całym początkiem. I dlaczego Ci to wszystko mówię? Bo być może byłeś w tym miejscu, co ja byłem jeszcze parę lat temu. Może codziennie sobie obiecujesz, że zaczniesz, a potem i tak sobie przewijasz telefon przez całą noc. Może wiesz, że masz więcej tego potencjału w sobie, ale nie możesz nawet ruszyć z miejsca. I tak jak mówiłem wcześniej, to nie znaczy, że jesteś przegrany, tylko to oznacza, że nie masz systemu. Dlatego potrzebujesz takiego, który ktoś ci pomoże zbudować krok po kroku. I w tym filmie mówiłem o sobie, ale jeśli czujesz, że mówiłem dziś tak, jakbym gadał o tobie, to znaczy, że coś w twoim życiu potrzebuje zmiany. Ale jeśli nie wiesz nawet, jak masz zacząć, jak to masz robić i jakie są po prostu te najskuteczniejsze metody, które zaprowadzą cię do tego miejsca, w którym chcesz być, to mogę ci pomóc. Prowadzę mentoring 1 na 1 dla chłopaków, którzy mają dość tego, w jakim miejscu obecnie się znajdują i chcą realnej przemiany, a nie tylko jakiejś głupiej motywacji na jakieś 2 dni. Jeżeli chcesz wejść w swoim życiu na wyższy poziom, to kliknij w link w opisie i umów się na darmową rozmowę, na której zobaczymy po prostu, gdzie jesteś i gdzie możemy Cię doprowadzić. Jeśli ten film udowodnił Ci, że Ty też potrzebujesz tej przemiany, to jesteś już gotowy na ten pierwszy krok. Nie czekaj do kolejnego roku, bo kolejny rok będzie wyglądał dosłownie tak samo jak ten, jeżeli nic z tym nie zmienisz. Ja tak się oszukiwałem przez większość życia i jak sam pewnie zauważyłeś, czułem się wtedy nikim. Ta jedna decyzja o podjęciu działania była najlepszą decyzją w moim życiu. Więc jeżeli chcesz dokonać swojej własnej przemiany, to zostawiam Ci link w opisie. A ode mnie to tyle. Trzymaj się i wszystkiego dobrego, wszystkiego najlepszego, stary. Siema. Cześć.